Kurde, pięknie dzisiaj, 30 stopni. 30 stopni i ile to jest Fahrenheitików? Zaraz zobaczymy. Przelicznik w głowie, pstryk. Nie, no żartuję. Ten przelicznik nie jest z głowy. 86. Kurde, muszę jechać w lewo, bo nie chce mi się tędy w prawo jechać, a mi pasuje pojechać tam na dół. Dobra. 86 Fahrenheitów. 30 stopni w Celsjuszu. Tylko czy ja tutaj wyjadę, kurde. Wyjadę chyba, okej. Misio, jedź. O, spoko, tu są światła. I można jechać w lewo. Fantastycznie. Jakoś nie jest tak mam, że nie zwracam uwagi, kurde, na to, bo zawsze jeżdżę sobie, włączam sobie GPS-ik. Czasami jak mam gdzieś tak podjechać, to wiadomo, no, że tutaj co znam, no to znam, ale wolę sobie włączyć GPS-ik i się nie przejmować tym, myśleć sobie o czymś innym, niż się zastanawiać, jak mam jechać, gdzie skręcić. Co jest? Martin USA. Jakość nagrania live. W zasadzie nic nie widzę. Dlaczego nic nie widzisz, panie? Jak to nic możesz nie widzieć? Teraz lepiej? A, bo tam odbija mi ten chyba pierdołek od tego. No, moment, włączę sobie tylko drugie okno. Odbija cień chyba od tego pierdółka z tego <laughs> czytnika, kurczę, tego, jak to się nazywa? Autostrad.
Chodzi ci o to, nie? Że to odbija. Ale nie mogę tego teraz przestawić, bo za chwilę wyłączę ten i tak telefon, bo on kurde się nagrzewa. Tylko tu chciałem sobie kawałek włączyć. Jest cieplutko tak strasznie, że jak włączam ten live'ik, telefon jest na szybie, wali od tej tapicerki, to jest dosłownie, no jedź misiu, jedź, mi się nie śpieszy, jedź, dawaj, o, ty w prawo jedziesz. Spoko, że kierunkowskaz włączyłeś. Co, daję od tej tapicerki. Także się nagrzewa, jeszcze chyba odbija na ten telefon. Musiałbym sobie taką rurę z chłodzeniem zrobić, nie? Żeby mi dawała po prostu na telefon. To jest dobry pomysł. Mam nawet taką rurę chyba gdzieś w tym. Aluminiową w domu, powyginam ją, wsadzę do tego, tutaj do odpływu i na telefon i będzie cacy. Ta klima dosyć działa, nie? Gdybym tak włączył, to wtedy by można było ten. Czekaj, nie miałem rozdzielczości 80 na 60, czyli jakbyś nagrywał kalkulatorem. Trochę teraz jest lepiej. Wiesz co? Ten Samsung też tak nagrywa, nie? To jest <laughs> najlepszy telefon. Nic nie widać. Jak kurczę nic nie widać? Jajka sobie robicie, czy co? Jak może być nic nie widać, jak ja wszystko widzę? Chyba że zasięg. O, ja wiem co, bo filmy jeszcze wrzucam. Filmy się wrzucają i... Co to jest w mikrofalówce? Tak, to jest prawie że w mikrofalówce. Ja wiem, co może być przyczyną. Filmy się wrzucają i mi leci z tego, kurde, z tego transferu filmy i ten live. I dlatego tak może być. Samsung potrafi nagrywać perfekt w HD. Znaczy nie mówię, no filmy... Znaczy powiem ci tak, jak miałem S22 Ultra Samsunga, byłem mega zadowolony, nie? A teraz mam tego S24 Ultra, to jest lipa. To jest kurde... Gorsza jakość nie jest niż w tym, niż w S22. Mam tamtego, żona ma tamtego S24, S22, nieraz porównuję, to naprawdę przez 2 lata Samsung nic się nie poprawił. Mój kurde drugi i ostatni telefon z Samsunga. Nie, no to cały czas się nagrywało, ale to lipa z tego będzie.
Chodzi o to. A, czekaj, kurde, widzisz, co to jest, co to jest? Szajsung potrafi nagrywać w Perfect w HD. Tak, to problem transferu, ja mam S24, u mnie czarny ekran. Kurde, bo wiecie co, rozłączyło mnie w ogóle. Teraz dopiero ten Szajsung się ochłodził i wznowiło tę transmisję. No ale to jest też tak troszeczkę porażka. Nie? Ty chyba, Martin, napisałeś teraz komentarz i tam odpisałem. Ale chodzi o to, że to kurde Szajsung to się nagrzewa teraz, nie wiem, wiadomo, że jest 30 stopni, ale z tym S22 Ultra mi się zdaje, że tak nie miałem, że nie było takiej lipy. Tak czy inaczej wyłączam to teraz i wrzucę, zobaczymy, jak w ogóle ta konferencja będzie, <laughs> ten live'ik będzie wyglądał. Ale dzisiaj w ogóle parę codziennie filmy jakieś będę wrzucał, bo kilka filmów nagrałem, a teraz się będą różne rzeczy działy ciekawe. Także możecie sobie zobaczyć na kanałek. Będzie się działo. Także pozdro.